Cześć. Dzisiaj taki filmik z młodych kurczaków. Trochę Wam powiem o tym lęgu, jak on przebiegł. Yy, I taki będzie jeszcze dodatkowo mały poradnik. Dawno nie było filmu, no bo teraz miałem matury, znaczy mam matury nadal, jeszcze ostatni dzień, później rozszerzenie, także zajęty jestem, nie powiem. Mm, Trochę dawno już nie było filmu i tak postanowiłem nagrać, skoro już małe się wykluły, miało być z prześwietlenia jaj jeszcze dodatkowo. Także rezultat jest taki jak na razie, no ogólnie mizerny strasznie. Było sto dwa jaja. Tu mamy dwadzieścia dziewięć kurczaków, dwa w inkubatorze latają i jest jeszcze pięć jajek, na które się nadziobały <clears throat> i czekamy. Także no bez rewelacji, będzie tam trzydzieści sześć bodajże. No to można powiedzieć, że tam trzydzieści pięć procent wylęgu tylko. Kolejne jaja mam, zobaczymy, włożymy. Ciekawe co to będzie. Jeśli będzie taki sam mizerny rezultat, to muszę prześwietlać więcej po prostu te jaja. Jeśli będą niezalężone, to wyrzucam i dokładam kolejne. I tak ręcznie obracam, i tak ręcznie obracam, także sobie oddzielę po prostu czymś w inkubatorze te świeższe i te gorsze. I zobaczymy. No tutaj na razie je przeniosłem, są na piachu. Kwoka dosyć nisko, około no niecałe dwadzieścia, no z dwadzieścia pięć centymetrów yy, od żarówki, ale z, z drugiej strony tutaj mają odsłonięty przód. No tutaj tak workami zastawiłem, bo uciekało w nocy. Góra mm, tam o, siatka, po drugiej stronie tak samo. Także mają tą cyrkulację powietrza dosyć dużą. I tak tutaj dwa zieją. <clears throat> Na razie poidł-, poidełko takie y, prowizoryczne, bo no, że nie chcę, żeby się potopiły. No i jak pewnie już pierwsze osoby y, zauważyły, u dwóch, tu chyba nawet będzie z czterech, y, u dwóch było widać na samym początku, że mają strasznie szeroko łapki. No i jak takiemu czemuś zaradzić? Yy, potrzebna nam będzie słomka. Zaraz, żeby tu bliżej było. O, słomka. No i gumka recepturka. Gumki recepturki mam tylko takie szersze, także, znaczy dłuższe. To będziemy ucinać na jakieś około dwa i pół centymetra.
Gumka w środek, tylko będę ją musiał na dwa razy włożyć, także nie wiem, czy mi się przeciśnie przez ten otwór. No zobaczymy, zaraz to przytnę. Małe cięcie zrobimy. Pokażę Wam też y, jaja zamarłe y, oraz niezalężone. No, można powiedzieć, że niezalężone, no bo tam nie mam chyba aż takiego zerowego zalężenia. Ale tam kilka jaj y, odrzuconych zostawiłem, żeby Wam pokazać. Szczerze mówiąc, nawet nie wiem, jakie tu są barwy do końca. Wiem, że są bursztyny, porcelany. Ogólnie jest ze wszystkiego. Ale który, ile, czego, nie wiem, nie patrzyłem, nie liczyłem, a strasznie ciężko widzę, że mam porcelany od bursztynów odróżnić. Także no zobaczymy, jak to będzie. Moim zdaniem tutaj będzie trochę kogutów, bo no koguty niektóre mają od początku taki delikatnie większy grzebień. Yy, pasza, starter, jedynka, broiler od początku. <clears throat> Miało być z Nutreny, ale nie, akurat nie mogłem dostać. No i mamy z y, Rolpolu, coś takiego. Tutaj mam worek. Podobna niby do Nutreny, cena, te, cena też taka sama. Zobaczymy, no jedne, y, jeden lęk pociągnę na tej paszy, a drugi właśnie na Nutrenie. No i dobra, może zaczniemy od tego, jak tą słomkę zrobić. Także wracam za chwilę, Wam pokażę, jak to powinno wyglądać. No i dobra, mamy tutaj zrobione. Mamy coś takiego. Tu po bokach, gdzie wystaje, yy, przeciągniemy łapki. No i zobaczymy, jak one biegają. Nie wiem, po ile centymetrów tutaj to zrobiłem, ale takie, no, żeby było po prostu. Gdzieś około może dwóch, coś takiego. Założymy, zaraz zobaczymy, czy od razu nauczą się biegać, będą próbowały chodzić, czy nie. Zaraz Wam pokażę, jak to działa. Jak Wam tak właśnie <clears throat> podwójna gumka nie chce przejść przez to, no to można sobie przeciągnąć ją jakimś drucikiem czy czymś. Słomki te cieniutkie, zwykłe, jak do soczków. I dobra, zaraz Wam zaprezentuję, jak to działa. O, no i tutaj <clears throat> dwa już mają założone, widzę, że jeszcze muszę kilka zrobić. Tutaj ma ten. O, i ten tu niebieski, co idzie, ma założone. Także tak to tu. One będą trochę dziobały. Tutaj mamy, o, coś takiego zrobione.
Widzieliście, jak przed chwilą się rozjeżdżał całkiem. Teraz już tam próbuje chodzić. O. Jeszcze troszeczkę za szerokie są zrobione, ale już wygląda to w miarę dobrze. Ten drugi też fajnie chodzi. Co tu jeszcze mamy? Który tu się tak rozjeżdżał? Ten tutaj się rozjeżdża. Temu jeszcze założymy. O. Ten to nie wiem, czy to właśnie będzie bursztyn, czy to będzie porcelana. Jeszcze zobaczymy. Nie, no te wszystkie już chyba chodzą. Tak. No to po filmie jeszcze jedną słomkę zrobię. Yy, i założymy im to po prostu. Troszeczkę jest. Jeszcze wam pokażę w tym inkubatorze. O, widzicie, bo one tak wiosłują, a nie biegają wtedy. A tak to stabilnie mają te nogi, nie rozjeżdżają im się. No i próbują tam mniej więcej chodzić, nie? No i coś takiego, no trzeba uważać, żeby za ciasno też nie było, żeby yy, nie uschły im te nogi, bo łatwo o takie coś. <clears throat> Dlatego podwójna gumka jest lepsza, bo jest grubsza po prostu. Pojedyncza się bardziej tam wrzyna. A najgorsze to jest jakąś nitką czy czymś to robić, to odradzam, chyba że jakimś sznurkiem, nie? Co tutaj jeszcze mogę powiedzieć? No dobra, pokażę wam teraz, jak tam prześwietlimy te jajka. Pokażę wam kolejne jajka. Kolejny film, no to nie wiem, pewnie z gołębi będzie, u kur posprzątam, tak samo nagram. Zobaczymy dalej. Powiem wam o małych stratach ostatnio w hodowli, no ale to przy okazji następnych filmów. Także idziemy zobaczyć, prześwietlić jajka. No i dobra, tutaj mamy kilka jajek. Nie wiem właśnie, przepraszam was za taki nieporządek tutaj, ale po prostu tu mam najciemniej. Będzie to lepiej widać. Nie wiem, jak wam to pokazać w ogóle. Gdzie tu będzie dobrze yy, było widać. Myślę, że w ten sposób zrobimy. O, no i tu mamy jajko. Raz. O, tu mamy jajko niezalężone. Znaczy było troszeczkę zalężone, jak widać. Ale obumarło w bardzo wcześniej, wczesnej fazie. Tutaj widać czarną kropkę. A całe jest pozbawione żyłek jakieś.